Na ważne rozmowy o bezpieczeństwie i migracji w Egipcie zaproszono premiera Węgier. Z Polski nikogo. Brzmi jak drobiazg? To sygnał. Bo w dyplomacji puste krzesło to nie przypadek. To komunikat. Gdy inni siadają przy stole, by decydować o kluczowych sprawach, my patrzymy z boku. Polaryzacja wewnętrzna nie wzmacnia pozycji państwa. Wręcz przeciwnie, osłabia ją na arenie międzynarodowej. Świat widzi chaos, nie siłę. A to ma realne konsekwencje. Efekt: mniej wpływu na decyzje, mniej kontaktów biznesowych, mniej zaproszeń. Jeśli ktoś wciąż wierzy, że nieustanny spór wewnętrzny buduje prestiż, czas na długi urlop i głęboki oddech. Może w Sharm el-Sheikh? Bo na naradę tam nikt z Polski nie dostał zaproszenia. Może pora na chłodną, profesjonalną rozmowę u nas? O tym, jak odbudować sojusze i wiarygodność. Mniej plemiennych wojen, więcej silnego, spójnego państwa. To nie jest kwestia partyjna, to interes nas wszystkich. Do przemyślenia.